Dzień dobry bardzo, dnia trzeciego. Zobaczcie, jak zaczynamy. Tam w oddali ten stolik, który widzicie, to jest nasza grupa i mamy śniadanie na ogrodzie. Chodzi o śniadanie, naleśnik z
To królewskie. No właśnie chciałam powiedzieć,
Tak, możemy jak
konfiturą.
królewskie.
kiedyś pewnie sobie wychodzili tutaj, wiecie, w tych
Zobaczcie.
Właśnie jak siedziałyśmy z dziewczynami tam w tej werandzie, ja mówię, no to sobie.
sukniach pewno. Aha.
No i tak to sobie pięknie dzień zaczęliśmy w ramach naszego pomorskiego lifestyle'u. Jesteśmy tak w ogóle w miejscowości Wicko. Miejscowość Wicko, a ten obiekt, który widzicie i po którym zaraz będziemy mieli spacer, to jest Pałac Poraj. Piękny obiekt z bardzo dużymi terenami zielonymi. Taki, czekajcie, czekajcie, odwrócę, tak jak to przy śniadaniu wyglądało. Z lekka po królewsku. To nie jest absolutnie e, jakiś nowoczesny obiekt, jeśli chodzi o wnętrza. To jest typowy obiekt pałacowy z drewnianą, skrzypiącą podłogą, tak jak widzieliście e, też w poprzednim vlogu, tak zestylizowanymi na takie pałacowe właśnie wnętrzami, z bardzo taką dystyngowaną obsługą, także no, jak ktoś lubi takie klimaty, bardzo, bardzo polecam. Druga sprawa, pamiętajcie, że jesteśmy w miejscowości Wicko, więc jesteśmy niedaleko od Sasina i od plaży w Stilo, którą Wam nieraz polecałam. Plaża w Stilo to jest w ogóle według mnie najpiękniejsza plaża na polskim wybrzeżu. Także to jest cudowna okolica. Tutaj niedaleko jest też Pałac Ciekocinko, tutaj niedaleko jest Cisowy Zakątek, który też Wam polecałam. Tu jest gdzie <laughs> pojechać, żeby cokolwiek zobaczyć. Jesteśmy niedaleko Łeby, niedaleko Ustki, więc jak ktoś ma ochotę też w ogóle popodróżować sobie po wybrzeżu, no to pamiętajcie o tych obiektach, w tym właśnie tutaj o pałacu. Zaraz będziemy mieli spacer właśnie z osobą, która nam przedstawi więcej informacji merytorycznych, więc ja też postaram się to za chwilę nagrać, żebyście w kolejnych kadrach zobaczyli. Więc posłuchamy też trochę o historii tego obiektu, bo czekajcie, może odwrócę kamerę. Bo na przykład spójrzcie, tak jak siedzieliśmy tutaj na śniadaniu i pewnie w poprzednich kadrach Wam przemknęła chociażby ta rzeźba. I tutaj tych rzeźb jest więcej i za chwilę o tym nam poopowiadają. Jeśli zaś chodzi właśnie o sam obiekt, to jest ten obiekt pałacowy. To jest też świetne miejsce, pamiętajcie, na wesele, jeżeli ktoś się szykuje. Warto wziąć pod uwagę. Piękny teren. Podejdę jeszcze, pokażę Wam te rzeźby, a za chwilę właśnie zrobimy spacer z przewodnikiem.
Widzicie? Krocząca. Tomasz Radziewicz, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, rzeźba w betonie. Kolejna, Tomasz Skórka, popiersie, beton z metalem, dwa tysiące drugi rok. Powiem Wam, że niektóre z tych rzeźb, jak tutaj akurat przyjechaliśmy, jak spojrzałam, um, no to wyglądały tak dwuznacznie, w sensie, że mi się skojarzyły z nagrobkami. Natomiast, no kurczę, to jest sztuka, sztukę możemy różnie interpretować. Draperia siedząca, Mateusz Stankiewicz, dwa tysiące ósmy rok. I tak jak mówię, tego typu elementów tutaj jest więcej.
Jakby do nas, a potem już corocznie organizujemy plenery.
Mhm.
Zapraszamy artystów takich czołowych. W ogóle powołaliśmy stowarzyszenie w dwa tysiące dziewiątym roku.
Mhm.
I tak raz w... raz, przepraszam, tylko spojrzę kto.
Wesele. Jak wesele, to odbiorę.
Nie.
<laughs> Pani młoda nie może być zestresowana.
Rada.
Tak, nie, wyłączyłam już samolot, nic nie będzie się działo. Także raz w roku przyjeżdżają, leżą, piją wódkę, nie ukrywam, tak, bo lepsza twórczość jest, piją piwo zimne, a potem tworzą te rzeczy.
Artyści.
Generalnie y, tak, y, ta współczesna sztuka jest bardzo niezrozumiała dla ludzi.
Tak.
Nas bardziej cieszy to, co potem się z tymi rzeźbami dzieje, czyli pan ma zakryte przyrodzenie często, jak przyjdzie jakaś starsza pani, to chustkę mu zakłada.
<laughs> Naprawdę?
Aha.
A, a co, albo też dużo kobiet dotyka tych panów. Nie mamy nic przeciwko.
No, ładne pośladki tam miał, widziałam. <laughs> No.
Tak, no, tak, tak się dzieje po prostu. No teraz tutaj, no, jak widać,
Bo to jest tak w ogóle, słuchajcie, rzeźba porozwodowa. Była pani i pan. Państwo się rozwiedli, rzeźby były pana, nie wszystkie zabrał. Pani nie chciała, żeby już stały u niej na ogrodzie, bo budziły negatywne skojarzenia i oddała je właśnie tutaj na ogrody, na potrzeby Pałacu Poraj. A historia budynku? Chyba że było mówione, a ja przegapiłam.
e, historia budynku. Nie, nie mówiłam, bo tak tutaj się przemądrzamy a propos współczesnej tej. E, od tysiąc dziewięćsetnego roku Instytut Badań nad Torfami. Przez pierwsze pięć lat w prywatnych rękach i tych ludzi nie ma nigdzie na kartach żadnego zapisanego dzieja, dziejów ich. W każdym razie historia jest taka, że pani stąd jechała z dziećmi karetą do pałacu w Cecenowie. Nomen omen, piękne miejsce, marzenie chyba każdego, kto ma taką zajawkę na stare rzeczy. I że wpadli do rzeki Łeby. I od tamtej pory dom był pusty, pięć lat, sta-, znaczy nie wiem ile, ale ten okres tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty tysiąc dziewięćset, w prywatnych rękach od tysiąc dziewięćsetnego Instytut Badań nad Torfami.
Hmm. Mhm.
Jeden mieścił się tu na, właśnie w Poraju. Miejscowość nazywała się Neuhammerstein. Jakiś minister właśnie o tym nazwisku powołał taką nazwę, a drugi był na Bawarii, bo to było, był teren stricte niemiecki.
Mhm.
I oni tutaj uczyli się o tym, jak wpływa torf na, yy, na trawy, jak one rosną. To taka zawiła historia. W każdym razie, jak to się przekłada potem na produkcję mleka. I przyjeżdżali wszyscy profesorowie z, całej, z całego terenu dawnych Niemiec, żeby uczyć się o tym, jak torf wpływa na żywienie zwierząt.
Że, że hektar wpływa na produkcję, nie wiem, paliwa rakietowego albo...
Ciekawe.
No. I, i to tak było do, do czasów praktycznie wojny, a potem był, insty-, znaczy potem był dom dziecka,
Koło jakby tam były takie ośrodki badawcze.
Mhm.
zakład bagienny, takie rzeczy, takie różne klimaty, więzienie o niskiej szkodliwości społecznej.
A. No tak, no, namuły. Namuły.
A ja tak a się zastanawiałam, czy jest tutaj jakaś tajemnicza legenda, jak ta podłoga w nocy tak skrzypiała, jak się człowiek
Ale
Ale ogólnie
położył i słyszał skrzypiący.
wie pani co?
nieszczęśliwa historia. Czy rozumiem, że właściciele pierwotni, którzy tutaj wybudowali, zginęli, później długo lat pustostan.
Tak, zginęli. Zginęli. Tak. Ale ja wam coś powiem.
No.
Na przykład często jest tak, że siedzisz w knajpie sama i nagle ktoś staje na progu. Odwracasz się, nikogo nie ma. I tak jest notorycznie. I to mają często właśnie takie poczucie nasi goście. I ta jedna pani się uparła, że go pozna, tego celebrytę lokalnego. No, tego. No, także tak fajnie, no, jest, jest miło, naprawdę.
No słuchajcie, mały, duży obiekt, zależy jak na to spojrzeć, no bo sam obiekt jest bardzo kameralny, tam jest raptem dziesięć pokoi, właściciele są tutaj na miejscu, więc jest takie bardzo indywidualne podejście do gości. Natomiast jeśli chodzi o teren, który tutaj jest dostępny, to jest z tego co mówiono osiem hektarów, tam dalej jeszcze się rozciąga właśnie ziemia na wielkość tych ośmiu, ośmiu hektarów, więc to jest, no, sam teren jest potężny jako taki. <laughs> Mówię, zależy jak, jak spojrzeć, no mały, mały, wielki, tak, a sam obiekt bardzo, bardzo kameralny, z takim bardzo indywidualnym podejściem. No słuchajcie, mamy mnóstwo ciekawych miejsc na Pomorzu, znaczy u was w okolicy też pewnie są różne ciekawe miejsca i też zawsze możecie mi podrzucać, ja chętnie poznam, bo wiecie, często ucieka się gdzieś w świat, a człowiek nie zna właśnie tych takich miejsc, które tutaj mamy na terenie kraju. No ja natomiast wam <laughs> bardzo tutaj staram się promować region pomorski i zachęcać was właśnie do wizyty tutaj w naszych okolicach. Mam nadzieję, że coś z tych miejsc, które prezentowałam, wam się podobało, że odwiedzicie. No był spory, spory rozstrzał, także myślę, że każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie. Tak, no od, nie wiem, zaczęliśmy no, na śniadaniem w Gdańsku, tak, później mieliśmy tą manufakturę ceramiki, mieliśmy hodowlę kwiatów jadalnych, tak, no, mieliśmy gorzelnię, która jest gigantycznym biznesem, mieliśmy zagrodę śledziową w międzyczasie, a teraz też chociażby ten biznes tutaj właśnie, właśnie hotelowy, także różnie można to sobie poukładać, tak, różne atrakcje region pomorski ma. To jeszcze oczywiście nie koniec, bo jeszcze jedziemy dalej, znaczy wracamy do Trójmiasta, także będzie jeszcze jedno miejsce w Trójmieście, które Wam pokażemy i w którym my akurat nasz wyjazd zakończymy. Natomiast no, Mam nadzieję, że pośród tego wszystkiego taka, że było to tak różnorodne, każdy znajdzie jakieś miejsce, tak, które, które odwiedzi. No i że zauroczy Was ten region pomorski. Będziecie z wizyty zadowoleni. Może ktoś tutaj nawet, nawet osiądzie. No myślę, że mamy sporo, sporo do zaoferowania. To i tak przecież jest tylko taki, taki wycinek tego wszystkiego, co tutaj w regionie mamy. No i moi drodzy, zaczęliśmy w Gdańsku, skończymy w Gdyni z rozmachem. Jeden z piękniejszych obiektów hotelowych i gastronomicznych na mapie Trójmiasta. Także zapraszam. No to moi drodzy, zaczęliśmy w Gdańsku, kończyć będziemy w Gdyni, w niesamowitym obiekcie. To jest taki bliźniaczy obiekt do Pałacu Ciekocinko, o którym Wam już też wspominałam tutaj, tak, do jednego z moich ulubionych obiektów. Też mamy część hotelową i część gastronomiczną. Mało tego, to co się przed chwilą dowiedziałam, nawet właśnie te dwa obiekty w kontekście gastronomicznym ze sobą współpracują. Niesamowity, ogromny, piękny, zielony teren. Jesteśmy w Gdyni Orłowie w tym momencie. Obiekt z kategorii obiektów premium, natomiast no właśnie ta część z oficyną, tak, no to jest część, która obsługuje chociażby klientów biznesowych, takie różnego rodzaju konferencje i do pokoju.
I tymczasem po obiedzie w restauracji Biały Królik w Gdyni kończymy naszą trzydniową wyprawę po regionie pomorskim w ramach projektu Pomorskie Prestige. Tak jak Wam wspominałam, to jest projekt koordynowany przez Pomorską Regionalną Organizację Turystyczną, który ma na celu właśnie promocję regionu pomorskiego, promocję lokalnych produktów, lokalnych twórców, promocję miejsc, ośrodków noclegowych, które spełniają właśnie kryteria projektu Pomorskie Prestige. Mam nadzieję, że pośród tego wszystkiego, co Wam pokazałam, udało Wam się wybrać coś dla siebie, że odwiedzając region pomorski, odwiedzicie któreś z tych proponowanych miejsc. Są one tak różnorodne, że myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Rozpoczęliśmy śniadaniem w restauracji Piąte Piętro w Gdańsku, hotel I B B Gdańsk na Długim Targu. Później było gospodarstwo, tak, hodowla kwiatów jadalnych na Oruni w Gdańsku, stamtąd lunch w Eliksirze na terenie garnizonu, a naszym obiektem noclegowym była Dolina Szarloty. Kolejnego dnia zaś odwiedziliśmy manufakturę, jeśli chodzi o prace ręczne, o ceramikę. Stamtąd przemieściliśmy się do Zagrody Śledziowej. Z Zagrody Śledziowej jeszcze z kolei odwiedziliśmy Pałac Poraj. Dzisiaj mieliśmy okazję zjeść lunch, obiad w obiekcie Biały Królik na terenie Gdyni. W międzyczasie było jeszcze muzeum w Słupsku, więc myślę, że przekrój tych miejsc jest tak różnorodny, że każdy z nas, każdy z nas, każdy z Was znajdzie takie, które i Was zainteresuje, a ja tym samym zachęcę do odwiedzenia naszego regionu pomorskiego. Tych i również oczywiście innych miejsc, których akurat w tej części projektu pokazać się nie udało, być może w kolejnych.